Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. W dzisiejszym króciutkim filmie zaprezentuję Wam świąteczny zestaw narzędzi marki KNIPEX, idealnie odnajdujący się w roli prezentu gwiazdkowego. Zapraszam. Zestaw składa się z trzech produktów producenta. Pierwszym są popularne i cenione na całym świecie szczypce Cobra w rozmiarze sto dwadzieścia pięć milimetrów. Mogliście o nich usłyszeć również w poprzednim naszym filmie. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, link do niego znajdziecie w opisie tego filmu. Drugie narzędzie to nóż dla elektryków. Jest to uniwersalny, bardzo ostry, składany nóż z ostrzem wykonanym ze stali nierdzewnej. Posiada ergonomiczny kształt rękojeści, co umożliwia komfortowy chwyt i pewne prowadzenie. Korpus jest wykonany z udaroodpornego tworzywa, a do tego posiada zaczep umożliwiający zamocowanie linki. Ostatnim i jednocześnie ujednolicającym całość w zestaw jest etui z możliwością zawieszenia na pasku. Etui wykonane jest z wytrzymałej tkaniny poliestrowej i zamykane na rzep. Posiada zamek do mocowania na pasku i dodatkowy uchwyt na przykład na kieszonkową latarkę czy długopis. Taki zestaw z pewnością może być trafionym prezentem gwiazdkowym, z którego ucieszy się każdy miłośnik narzędzi. Zestaw znajdziecie oczywiście na stronie sklepu p h a b c kropka com kropka p l. Pamiętajcie, że dostępny jest tylko do wyczerpania zapasów. W dzisiejszym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.